Witam wszystkich, tu Hikomikos i teraz czas na unboxing, którego można się było spodziewać. Puszeczki Greninja EX. Tak, najnowsza z puszek, którą zaraz tutaj zetniemy. I tak. Greninja, Delphox, Chesnaught oraz logo Pokemon. Z tyłu informacja <clears throat> o kartach, jedna z trzech specjalnych kart EX, 4 boosterki i bonusowo kod Trading Card Game Online odblokowujący właśnie kartę Greninja EX. <clears throat> Tak wygląda nasza karta promo. Pięknie. Od razu do protektorka. Niech będzie tu. Właśnie karta kod online odblokowujący bonus. I 4 boosterki. W tych puszkach znajdujemy tak. Flash Fire, XY, Plasma Blast oraz Plasma Freeze. W tej puszce akurat pozwolę sobie odpakować wszystkie z nich. Więc bierzmy się do roboty. Zaczynając oczywiście od najnowszej XY Flash Fire. Kod online i jedziemy. Duskull, Labebe, Pineco, Sentret, Feebas, Graveler, Trick Shower, Rapidash, Espurr Reverse i rzadka karta Pidgeot. Kolejny boosterek XY. Kod online.
Chespin, Pansear, Staryu, Swirlix, Fletchling, Cassius, Whirlipede, Muscle Band. <clears throat> Kartą reverse jest Profesor Slater, a rzadką kartą Simipour. Kolejny boosterek Plasma Blast. Siup. Kot, Larvesta, Porygon, Teddiursa, Solosis, Houndour, Relicanth, Wartortle, Machoke, Cradily Reverse i rzadka karta Reuniclus. I ostatni boosterek Plasma Freeze. Kot i na pierwszy rzut oka Makuhita, Wooper, Menki, Eevee, Vanillite, Flareon, Staravia, Seadra. Kartą reverse jest Shadow Triad, a rzadką kartą Electrode. Jeden holo, 4 boosterki. Szału nie ma. Może coś będzie innego w tych. Może. Komentujcie, oceniajcie, jeśli chcecie wiedzieć o każdym nowym filmiku, kliknijcie w subskrybuj. Zapraszam Was na facebook.com/hikomikos i na moją stronę internetową www.hikomikos.pl. To tyle. Dzięki za obejrzenie. Na razie, cześć.